Moc jest z nami.
Gramy o respekt, o pierwsze miejsce, o najważniejsze i najcenniejsze, to co najpiękniejsze dla nas. Szczęście, rodzina, miłość wygrana. Na kolana padam tylko przed Bogiem, więc nie licz, że klęknę na glebę przy tobie. Mam moc w sobie, ona kroczy ze mną, a siła w żyłach pływa na pewno. Szacunek, respekt, braterstwo, jedność, pomocna dłoń, przyjaźń i pewność. Lecz kiedy trzeba, to tą samą ręką musisz pokazać, co to bezwzględność. Kiedy świat gryzie jak pies wściekły, on przypomina tobie, że ty też masz zęby. To nie tak, żeby brać to, co dają, tylko ambitnie na podium stają. Mierzyć wysoko i wierzyć w to mocno, nawet jak przegrasz, zostaje ci godność. Dzięki niej wstajesz i biegniesz dalej, prosto do